Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jeżeli mnie nie znacie, to ja mam na imię Zuzia, a Wy zawędrowaliście na kanał Zu, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie Was do tego zapraszam. Dzisiaj mamy już trzeci odcinek Q&A, więc jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków, to oczywiście zapraszam Was, tutaj macie anotację do całej playlisty z Q&A, czyli z dwoma innymi odcinkami. Pytania zadawaliście mi na moim Instagramie oraz pod poprzednim Q&A, więc w tym momencie zasada jest taka sama zasada. Jeżeli macie jeszcze do mnie jakieś pytania, to napiszcie je w komentarzu, oczywiście po obejrzeniu tego filmiku, żeby się nie powtarzały, więc albo napiszcie je w komentarzu, albo zaobserwujcie mnie na moim Instagramie, bo tam nie dość, że co jakiś czas robię takie mini Q&A na story, to jeszcze jeżeli będę nagrywać Q&A, to Was tam również zapytam o pytania, także wybrałam takie najciekawsze i wybrałam ich dosyć dużo, więc mam nadzieję, że ten filmik nie trwa pół godziny. Niestety nie dałabym rady odpowiedzieć na wszystkie, bo jestem mega, mega zdziwiona, jak bardzo się zaangażowaliście i bardzo Wam za to dziękuję, bo naprawdę dostałam sporo pytań, więc no jakbym chciała na nie wszystko odpowiedzieć, to pewnie zajęłoby mi to jakąś godzinę. Jeszcze ja jestem osobą, która lubi rozmawiać, lubi gadać na różne tematy, więc pewnie bym się rozgadała i pewnie by to trwało mega, mega długo. Więc wybrałam trochę pytań i jest ich właśnie dosyć dużo, więc lecimy już bez przedłużania z odpowiadaniem. Czy stresowałaś się przed pójściem do nowej szkoły? Tak, bardzo się stresowałam. Znaczy z jednej strony bardzo się cieszyłam, bo nie za bardzo lubiłam swoją starą klasę i swoją... Znaczy szkołę w miarę jeszcze lubiłam, ale klasy nie za bardzo lubiłam, więc mega się cieszyłam, że wreszcie pójdę do nowej klasy, będę miała taką świeżą kartkę. Według mnie to jest super w przechodzeniu do innej klasy. No ale jednak mega się stresowałam, że wiecie, nikt mnie nie polubi, coś tam. Ale wydaje mi się, że jak na osobę nieśmiałą, bo ja jestem dosyć nieśmiała, to dałam sobie radę całkiem nieźle i właśnie poznałam dosyć dużo osób i w ogóle i bardzo przezwyciężyłam ten swój strach przed rozmawianiem z ludźmi, których nie znam za bardzo, więc wydaje mi się, że no poradziłam sobie całkiem nieźle, no ale stresowałam się. Czy jesteś zadowolona, że poszłaś do klasy zerowej? Tak i nie. Ogólnie za długo by opowiadać jako sama klasa zerowa, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, tutaj filmik, czyli z rozszerzonym francuskim. Okej, podoba mi się nauka języka, lubię się uczyć języka, fajne jest w tym momencie, mamy sytuację, jaką mamy, ja nie muszę się bać o zdawanie czy nie, bo po prostu nie ma czegoś takiego jak niezdanie u mnie w klasie, więc też nie musimy tak pędzić z materiałem, ani nie musimy mieć tak zawalonych teraz dni, jak jest ta pandemia i jest szkoła online, więc to jest na pewno super.
Ale ogólnie pojawiły się komplikacje z rozszerzeniami, trochę mi się to nie podoba, ale to jakby zależy tylko i wyłącznie od mojej szkoły konkretnie i po prostu kilka rzeczy się pojawiło, o czym nie było mowy na samym początku, co mnie troszeczkę tak niestety, no troszeczkę miałam z tym problem, ale koniec końców się cieszę, bo przez to znam kolejny język i jakbym uczyła się normalnie przez 4 lata języka, to po prostu najprawdopodobniej nie nauczyłabym się go tak dobrze, znaczy na pewno nie nauczyłabym się go tak dobrze i niby mogłabym po liceum kontynuować naukę, ale wydaje mi się, że po liceum by mi się nie chciało, a w tym momencie jak skończę liceum, będę już naprawdę na mega, mega dobrym poziomie francuskiego i będę mogła się w nim porozumiewać płynnie, o. Jak czujesz się w klasie z 18 godzinami francuskiego w tygodniu, jak sobie radzisz i czy Ci się podoba? Więc oczywiście teraz w tym momencie nie mam 18 godzin, ale powróćmy pamięcią do tych dawnych czasów, kiedy miałam. A więc podoba mi się, ja jestem osobą, która bardzo lubi języki, ja bardzo lubię się uczyć języków i też, co najważniejsze, francuski mi się bardzo podoba i nie mam też problemów z tym językiem. Dodatkowo wydaje mi się, że no, panie wiedzą, że to nie jest mała ilość godzin i po pierwsze nie mamy za bardzo zadań domowych, więc w domu muszę się tylko zazwyczaj nauczyć słownictwa, bo gramatykę zazwyczaj ogarniam na lekcji i po lekcji już nie muszę powtarzać sobie francuskiego raczej, oprócz właśnie słówek, które wiadomo trzeba wykuć na pamięć, więc wtedy muszę trochę w domu sobie jeszcze nad tym posiedzieć, ale tak to raczej właśnie nie mam za bardzo dużo rzeczy do roboty w domu z francuskiego, przez co to jest to, tam zazwyczaj mam 3-4 godziny dziennie w szkole i nic już poza tym. Znaczy no wiadomo, że coś tam zawsze w domu zajrzę, żeby wiecie, systematyczna nauka i tak dalej, ale to zależy od tematu. Jest więcej mówienia na pewno niż by było w normalnej klasie, więcej czytania, więcej słuchania, czyli więcej takich rzeczy, które Wam pomagają po prostu potem w faktycznym porozumiewaniu. Według mnie najważniejsza jest systematyczność i po prostu jeżeli właśnie w takiej klasie szczególnie, bo po prostu macie 4 godziny dziennie francuskiego i czy tam innego języka, jeżeli chodzi o inne klasy zerowe. Przez to każdego dnia są jakieś nowe informacje najprawdopodobniej, więc jeżeli na przykład bym się uczyła raz w tygodniu, uczyłabym się wszystkiego z tygodnia, to najprawdopodobniej nie dałabym rady, a tak to jak uczę się trochę codziennie, to daję radę spokojnie. Jakiego języka nie chciałabyś się uczyć? Niemieckiego. Boże, uczyłam się niemieckiego przez 2 lata w 7 i 8 klasie. Nigdy więcej. Czy wiążesz plany z francuskim?
Nie wiem, jak się życie potoczy. Fajnie by było zamieszkać na kilka lat na przykład we Francji. Nie sądzę, nie wiem, czy na zawsze, bo dla mnie i tak numerem jeden w językach jest angielski i angielski mi się podoba o wiele, wiele bardziej. Ale wiecie, jak to jest, jednak Wielka Brytania, która jest najbliższym państwem anglojęzycznym do Polski, no jednak jest dalej, wiecie, cała sytuacja z Brexitem i tak dalej, to wszystko utrudnia trochę mieszkanie w Wielkiej Brytanii jako obcokrajowca. Więc na pewno we Francji byłoby łatwiej i super według mnie znać po prostu nowy język, inny język. Otwiera to zawsze przed tobą wiele możliwości, nawet jeżeli nie mam w tym momencie takiego planu, że no na pewno będę mieszkać we Francji, ale nie odrzucam takiego planu, ja bym bardzo się cieszyła, jakbym mieszkała we Francji. Z kim najczęściej trenujesz? W sensie jak ćwiczyć, to z jaką osobą na YouTubie? Ja najbardziej polecam Chloe Ting i Pamelę Reif. One dwie mają troszeczkę inny sposób treningów. Pamela ma bez przerw i albo jakąś jedną przerwę na cały trening, a Chloe ma przerwę po każdym ćwiczeniu, bądź tam po dwóch ćwiczeniach, zależy wiadomo jaki trening akurat. I ja bardziej preferuję tę Chloe, bo ja lubię mieć chociaż no te 5-10 sekund, to nie są długie przerwy, to jest 5-10 sekund, wolę mieć takie między ćwiczeniami niż jak Pamela na przykład w połowie minuta. Jeżeli chcecie zacząć ćwiczyć z YouTube'em, to po prostu przetestować różne filmiki, zobaczyć, kto Wam najbardziej odpowiada właśnie z YouTube'a i która forma ćwiczenia, ale jeżeli mówimy o mnie, to ja najbardziej lubię ćwiczyć z Chloe Ting albo z Pamelą Reif. Za ile pojawi się filmik z tym dwutygodniowym treningiem od Chloe Ting? Nie mogę się doczekać, więc cieszę się, że nie możecie się doczekać i będzie on już w ten poniedziałek, bo nadal walczę z tym treningiem, z tym programem treningowym i w niedzielę go kończę, a w niedzielę nagrywam podsumowanie i w poniedziałek już będzie na kanale, także zapraszam, poniedziałek 10. Myślę, że wiecie, o co chodzi, bo ja w ostatnich vlogach ciągle o tym wspominam. Kolejne pytanie jest, jak zacząć ćwiczyć, a więc odpowiedź jest bardzo prosta. Włączasz sobie filmik i ubierasz jakieś wygodne ubranie i zaczynasz ćwiczyć. Nie no, a tak szczerze to pewnie po prostu chodziło mi to o motywację i tak dalej. Ja szczerze mówiąc nie mam jakichś bardzo dużych problemów z motywacją, bo ja po prostu lubię ćwiczyć. Według mnie właśnie najważniejsze jest to, żebyście to lubiły. Naprawdę jest mnóstwo form ćwiczenia, więc według mnie najlepiej jest po prostu sprawdzić, co Wam się najlepiej sprawdza i co Wam się najbardziej podoba, bo jeżeli będzie Wam się podobało, to tak naprawdę z motywacją nie będziecie mieli problemu. Ja w tym momencie przyzwyczaiłam się tak bardzo do ćwiczenia praktycznie codziennie, że jest mi aż dziwnie, jak nie ćwiczę, więc każdego dnia sobie robię. I też mi na przykład pomogło to właśnie Chloe Ting, o której już wspomniałam, robi programy ćwiczeniowe i jak po prostu mam rozpisany program No to wiem, mam takie, że no muszę zrobić, no mam to rozpisane, zaczęłam to robić, no to muszę. Więc jeżeli szczególnie lubisz jakieś wyzwania albo coś takiego, no to na pewno jest dla Ciebie, bo to jest właśnie takie wyzwanie, żebyś wytrzymała, nie wiem, 20 dni, 30 właśnie ćwicząc tak, jak jest w planie, więc to mi też pomaga. Wydaje mi się, że pomogłoby też na przykład przyczepienie to do jakiejś czynności, którą robicie zawsze, czyli nie wiem, ja mam tak, że po pierwszej lekcji, którą mam codziennie, zawsze ćwiczę. No to po prostu wiecie, ta lekcja się odbywa zawsze, zawsze na niej jestem, no bo szkoła, szkoła. No i po prostu po tej lekcji już mam przyzwyczajenie, że ja zawsze ćwiczę, więc przez to nie umyka mi to gdzieś albo coś takiego, więc to też jest pewnie bardzo przydatne, chociaż no mi w tym momencie już aż tak bardzo to nie pomaga, bo po prostu nie musi mi to pomagać. No albo po prostu znalezienie sobie jakiejś motywacji. Masz plany przefarbować włosy? Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie zasubskrybujcie, dajcie dzwoneczek, to być może się dowiecie kiedyś. Co sądzisz o wyborach w tym roku? Forma głosowania i obecna sytuacja? A ogólnie ja bardzo nie lubię się wtrącać w politykę, wiem jakieś tam podstawy, co tam się dzieje w naszym świecie, no bo też trochę niefajnie, trochę głupio by było nie wiedzieć kompletnie, co się dzieje w naszym państwie. I uważam, że wybory korespondalne według mnie nie jest to dobre i nie jest to w 100% sprawiedliwe. Niektórzy mają szczęście, że żyją w takiej rodzinie, że nikt nie popiera tak na 1000 po prostu procent całą sobą jednej partii, jednej osoby, jeżeli chodzi o prezydenta. Ale są też osoby, które nie mają takiego szczęścia i powiedzmy, no wiadomo, że dzieci to raczej inna sytuacja, no bo dzieci nie mogą głosować, ale na przykład, no nie wiem, żyjesz z partnerem, który podpisuje się rękami i nogami pod jedną osobą, jednym kandydatem i ty się z tym nie zgadzasz, ale możesz po prostu mieć takie nieszczęście, że twój partner się nie zgadza z tym, że ty się nie zgadzasz z nim. I są osoby, które zrobią wszystko, żebyś zagłosował na tego, co oni chcą, a nie na tego, co ty chcesz. Do tego, no chyba każdy się zgodzi, że mamy w tym momencie troszeczkę ważniejsze rzeczy na głowie, że tak powiem, niż wybory. I mimo, że wiadomo, prezydent jest bardzo ważny, to tym bardziej właśnie nie sądzę, żeby teraz był odpowiedni czas na wybieranie tak ważnej osoby dla państwa jak prezydent, bo po prostu mamy pandemię i jakby mamy zagrożenie życia, więc uważam, że nie jest to dobra decyzja, żebyśmy w tym momencie mieli wybory. Kiedy masz urodziny? 21 lipca. Chciałabyś jeszcze jakieś zwierzę? Tak, chciałabym mieć kotka, chciałabym mieć jeszcze pieski. Chciałabym mieć naprawdę dużo zwierząt. Ja bardzo lubię zwierzątka i no. Skąd pomysł na nazwę Zu? Ogólnie ja nienawidzę wymyślać nazw. To jest dla mnie jakaś katorga po prostu.
Nie chciałam też mojego po prostu imienia i nazwiska, bo jakoś tak mi to brzmi tak bardzo oficjalnie. No nie podoba mi się, poza tym nie za bardzo lubię swoje nazwisko. No i ogólnie wzięło się to z tego, że nie wiem, czy oglądaliście Muminki, pewnie tak. I tam była Mała Mi, a mój tata często, jak byłam młodsza, mówił na mnie Mała Zu. I jakoś tak wyszło, że uznałam, że Zu będzie okej. Czy język francuski jest serio taki trudny? Nie, ja ogólnie nie wiem, czy to jest tylko moja opinia i czy, nie wiem, ja jestem jakaś wybitna z francuskiego i z języków, ale według mnie to wcale nie jest taki trudny język. Jeżeli chodzi o gramatykę, to też wcale nie jest aż taki trudny. W sensie wiadomo, że ja też nie znam, wiecie, wszystkich czasów, wszystkich zasad gramatycznych i tak dalej, ale według mnie gramatyka też nie jest jakaś mega, mega trudna, jeżeli chodzi o francuski. Jedyne, co na pewno jest trudne we francuskim, to wymowa. Trzeba po prostu bardzo się odzwyczaić od takiego normalnego polskiego, czy chociażby angielskiego czytania, bo na przykład jedna z rzeczy, które mi jest bardzo trudno, które według mnie jest bardzo trudno zastosować i pamiętać o tym, to jest to, że we francuskim zazwyczaj nie czyta się końcówek, więc wiecie, macie napisane plat, ale czytacie pla, macie napisane szokolad, ale czytacie szokola, macie napisane et, ale czytacie e. No i jeżeli chodzi o porozumiewanie się, jest to dosyć ważne, bo bardzo prawdopodobne, że jeżeli przeczytacie końcówkę, to Francuz po prostu zrozumie to jako coś innego. Ale jeżeli chodzi o gramatykę i w ogóle słówka i tak dalej, to nie jest jakiś mega, mega trudny. Wolisz sieciówki czy lumpeksy? Ogólnie bardzo podoba mi się sama idea lumpeksów i byłam kilka razy w lumpeksie i ja po prostu nie mam szczęścia, nie umiem tam szukać, nie jestem zbyt cierpliwa. No ale staram się i żeby po prostu ograniczyć kupowanie w sieciówkach i chodzić coraz częściej do lumpeksów, bo nie dość, że jest to bardziej ekologiczne, to jeszcze tańsze, więc wszystko super. Czy umiesz nie zabić roślinek, czy raczej stawiasz na kaktusy? No bo teraz nagrałam cały filmik o moich roślinkach, który jest dosyć stary, ale podlinkuję Wam gdzieś tutaj. I mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć roślinek na balkonie, znaczy na parapecie, które mają się w tym momencie dobrze i są okej. Nagrasz kiedyś live'a. Ostatnio się Was pytałam na Instagramie, czy chcecie tam live'y, więc jak już, to będę tam nagrywać live'y. Raczej nie na YouTubie, ale właśnie tam, więc wbijajcie znowu na mojego Instagrama. Często kłócisz się z rodzicami, czy raczej macie dobre relacje? I im dłużej siedzę tutaj w domu zamknięta z rodzicami i z bratem, to tym bardziej mi wkurzają. <laughs> Ale więc trochę się ostatnio bardziej kłócimy.
Ale ogólnie mam raczej dobre relacje. To już było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że moje gadanie Was nie zanudziło. Jeżeli chcecie trochę więcej takich gadanek, pogadanek i takich rzeczy, gdzie faktycznie opowiadam Wam trochę o sobie, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górze, napiszcie mi w komentarzu pytanie do następnego Q&A, bądź po prostu pytanie, bądź po prostu komentarz a propos tego filmiku. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!